Drogie Omo, w rocznicę ślubu mąż przygotował kolację. Wyprałam jego koszulę w naprawdę wyjątkowym proszku Omo Liposystem.
Zwykły proszek usuwa tylko brud, pozostawiając tłuste plamy. Nowy Omo Liposystem usuwa je bez śladu. Jeśli użyjesz proszku Omo Liposystem, twoje pranie zawsze będzie nieskazitelnie czyste.
Brud i plamy po sosie zniknęły bez śladu.
Omo Liposystem naprawdę usuwa tłuste plamy już przy 40 stopniach.
Dziękuję ci, Omo.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, kinda like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth.
Jeżeli nieznajomy niespodziewanie obsypie cię kwiatami, to musi to być impuls. Nowy impuls Mi Flair, perfumowany dezodorant do ciała. Zapach tysiąca kwiatów.
Cześć, to ja, Kokolino. Opowiem wam o nowym zmiękczającym płynie Kokolino. Dzięki Kokolino ubrania całej rodziny robią się mięciutkie, ręczniki puszyste, a wszystko pachnie tak delikatnie i przytulnie, jak ja. I się nie elektryzuje, wcale się nie przyczepia.
Bielizna prana w twardej wodzie jest zbita i szorstka, ale wystarczy wlać zawartość jednej nakrętki płynu Kokolino do ostatniego płukania, aby stała się puszysta i miękka w dotyku.
Widzicie, jakie milutkie? Odrobina Kokolino, a tyle przytulnej miękkości. Właśnie takiej jak ja.
Dzień dobry, witamy wszystkich 2 stycznia w rozpoczynającym się właśnie 1993 roku. Wszystkim naszym widzom życzymy jak najwięcej szczęścia, radości i uśmiechu. A dzisiaj zapraszamy na spotkanie z Baloo oraz na pierwszą część filmu o przygodach Szarego Wilka.
Startuj! Z nami warto!
Z nami też statek świś. Rusza w świat przyjaciół gang, nowych przygód rozbić bank. Kłopot w mig, z głowy znikł. Gdy nam grozi nieszczęść splot, pozbywamy się ich wlot. Lećmy! Lećmy, przyjaciele! Popatrz tylko bacznie, będzie tracznie, gdy się zacznie beczki korkociągu świecy, nie żałujmy dziś na plecy. Ha, ha, ha! Już czas!
Super Baloo. Matma Hari.